Witam Państwa na konferencji prasowej dotyczącej apelu mieszkańców osiedla Mickiewicza Nowe, aby nie likwidować sklepu P S S Społem numer osiem mieszczącego się przy ulicy Bolesława Prusa. Apelujemy do prezesa i do zarządu Powszechnej Spółdzielni Spożywczu, Spożyw, Spożywców Społem w Białymstoku, żeby nie zamykać sklepu. Szanowni Państwo, odkąd tutaj wszyscy mieszkamy, wszyscy praktycznie wzrastaliśmy z tym sklepem. To jest, te osiedle ma historię i ten chleb, i ten sklep jest z historią i z duszą. Na tym, mieszkańc-, na tym osiedlu mieszka bardzo dużo y, osób starszych, samotnych, gdzie ciężko jest im dojechać gdzieś dalej. Ten sklep jest w pobliżu, jest bardzo dobrze zaopatrzony i zależy nam na tym, aby ten sklep bardziej rozbudować, a nawet żeby powstał tutaj bar, a nie go likwidować. Więc stawiajmy na rozwój. Przecież e, e, Powszechna Spółdzielnia Spożywczu, Spożywców Społem jest polską firmą, gdzie hasłem Społem jest bliskość, szeroki asortyment, wyjątkowe promocje, gwarancja komfortu i przyjemność zakupu, czego dowodem jest przyjazna i życzliwa atmosfera, z jaką się spotykamy w tym sklepie. Apelujemy jeszcze raz do wszystkich, którzy zarządzają tym sklepem, czyli do prezesa i do zarządu. Nie zabierajcie nam tego sklepu. Bardzo proszę o głos mieszkańców. Proszę bardzo, pan Krzysztof Nowakowski.
Proszę Państwa, ten sklep istnieje około sześćdziesięciu lat. Społem Białystok to jest firma najlepsza ze wszystkich spółdzielni Społem w całej Polsce. Przynosi ogromne zyski. Zatrudnia prawie dwa tysiące osób. Także dla nich, z tego co wiemy, tu jest strata za tamten rok sto osiemdziesiąt siedem, około stu osiemdziesięciu tysięcy. To nie jest wielka strata. M- można coś zreformować, można zejść z marży, można też personel nie to, że wyrzucić na bruk, tylko przenieść gdzie indziej. Nie musi być tyle osób tutaj zatrudnionych. Firma, która naprawdę ład-, suchą nogą przeszła z komunistycznych czasów do dzisiaj. Naprawdę dobrze się rozwija. I to, to co Kasia powiedziała. Oni wychodzą z hasłem, że jak najbliżej do mieszkańców. A tutaj na naszym osiedlu to są starsi ludzie. No niestety, ktoś, kto ma samochód, to może sobie pojechać dalej i przywieźć te zakupy. Niestety, niektóre osoby nie mają takiej możliwości. My możemy wystąpić i występujemy z apelem, żeby ten, ten sklep nie zamykać.
A nawet zwracamy się z prośbą, że proszę zobaczyć, ja, kiedy jest największy ruch w tym sklepie i może zostawić właśnie godziny e, na przykład od ósmej do czternastej, żeby ten sklep był, czy do piętnastej otwarty, żeby był zaopatrzony w pieczywo, e, w takie podstawowe produkty, ale też jak widzimy mamy tutaj e, młodych mieszkańców, którzy też e, od samego początku e, wyrośli przy tym sklepie. Proszę bardzo, powiedzcie, co najbardziej kupujecie tutaj?
Y, Ja najbardziej lubię tu chodzić po właśnie takie jakby świeże, takie jakby bułki, jakby owoce, warzywa. Jakby kupuję tu najczęściej rzeczy, które jakby są dla mnie potrzebne, nie takie, że na przykład chodzę po prostu, y, że kupuję tak co chcę, jakby to co, to co jakby świeży chleb, świeże rzeczy, wszystko.
Dobrze, chodzisz tu, bo co, bo mieszkasz blisko.
Tak.
No, coś potrzebujesz szybciutko kupić bułeczkę, wyskakujesz i jesteś, masz, no nie?
Najbliż, najbliższy sklep. Tak. Wszystkie jakby produkty tu są jakby, wszystkie, które tu produkty są, to są dla mnie potrzebne i no jakby bardzo lubię tu chodzić.
I
No.
A ty co kupujesz?
Yy, moi rodzice czasami wysyłają mnie po jakieś rzeczy na zupę, drugie danie czy różne ważne produkcje. Z kolegą kupowaliśmy pierwsze lody, pierwsze lody, które, znaczy pierwsze lody w życiu kupiliśmy tutaj.
tu jeszcze uzupełnię, bo ten teren może już jest sprzedany. My nie wiemy, jaka jest strategia Społem. Różnie się mówi, mówi się o jakimś bloku, nie wiemy tego, to czas pokaże. Może jest jakieś drugie dno. Akurat się trafił jakiś deweloper, no trudno powiedzieć, no, czas pokaże.
Mamy nadzieję, że ten sklep właśnie nie będzie zamykany pod przykrywką czegoś innego, ale jeszcze też prosimy, żeby wzmacniać właśnie takie małe sklepy, osiedlowe sklepy i nie pokazywać, że to jest nierentowne i tylko pokazujemy, że duże, powierzch- duże powierzchniowe sklepy są przyszłością i wszyscy tam robią zakupy. Nieprawda, że wszyscy tam robimy zakupy. Zobaczcie Państwo, ile nas dzisiaj jest. Zebraliśmy podpisy. W poniedziałek jedziemy do prezesa i do zarządu z petycją, z apelem, który wystosowaliśmy. Ja jako radna tego osiedla wraz z mieszkańcami zebraliśmy ponad sto trzydzieści podpisów i nawet więcej. I cały czas zbieramy i zawieziemy z przekazaniem do pana prezesa i zarządu w poniedziałek o ósmej rano.
Więcej, około dwustu.
Proszę bardzo, pani Ewa.
Starszym ludziom to jest bardzo ciężko dojść do jakiegoś Dużego sklepu. Ja mam problem dojść do Żabki w tej chwili, a w Żabce ja nie kupię tego, co mi jest potrzebne. A potrzebne jest podstawowe rzeczy. Chleb, masło, wędlina, mięso.
Wędlina.
A tutaj dostanę.
Środki czystości.
Ziemniaki przecież nie mogę nieść ze sklepu ziemniaków albo, albo z B jeden, bo to dla mnie za daleko. Ja mam już ponad dziewięćdziesiąt lat. Mnie jest trudno chodzić tak daleko. Ja miałam tu bardzo wygodnie. I tyle lat i, i, i zawsze było dobrze i wszystko. Teraz raptem nierentowny. To dziwne, bo znalazł się pewnie ktoś, kto zapłacił trochę więcej i zrobi sobie stokrotkę, żabkę, czy jeszcze jakąś inną tam tego, i, ale ja tam nic nie kupię.
Oby.
Tego, co mi potrzeba, ja nie kupię, proszę panią, bo ja już chodziłam do, do Żabki patrzeć, co tam jest. Nie mam wyboru tam. Tu mam wszystkie i majonezy, jakie chcę, kupię, i marmoladę, i dżemy, wszystko. A tam niestety, tam jest albo jedno, jedna pozycja, albo nie ma wcale. I wszystko.
Reasumując, proszę Państwa, ta dzielnica powstała w trzydziestym roku przez magistrat jako miasto ogrody, czyli specyficzna budowa, domy z ogrodami. W związku z powyższym te pokolenie, które tu żyje, jest pokoleniem starszym, co odzwierciedla jakby strukturę Polski całej. My się starzejemy. A jak się starzejemy, nie jesteśmy mobilni, nie korzystamy z Globo, z innych takich rzeczy, z których młodzi ludzie korzystają, więc ten sklep to jest jakby powszechna spółdzielnia spożywców, czyli coś, co jest blisko ludzi, co jest ludziom potrzebne na co dzień. Po telewizory, po samochody nie wybieramy się codziennie, natomiast po bułeczki, po wędliny. Ten sklep ma taki asortyment, że środki czyste, wszystko, co jest potrzebne do życia. Po drugie, likwidacja y, takiego punktu też wpływa na jakby całą infrastrukturę, czyli na cenę nieruchomości. Proszę zobaczyć, nieruchomość jest dobrze skomunikowana, ma zaplecze yy, takie jak szkoła czy właśnie handlowe. Jeżeli tego nie ma, to jest już nie tak postrzegane. Czyli czego nam trzeba? Nam trzeba tutaj, żeby ten sklep został, a nawet, tak jak mówiła koleżanka, został rozwinięty. A teraz kwintesencja. Jeżeli jest strata w Społem, to dlaczego wszystkie handlowe niedziele on jest zamknięty? Pytanie. To też wpływa na ilość. Po drugie, powierzchnia tego sklepu w porównaniu do wielkopowierzchniowych typu Składowska y, czy Warszawska, należałoby się zastanowić, y, metr powierzchni na zyski, jak, jak to daje, bo my nie możemy się porównywać do dużych sklepów.
A natomiast ceny są takie same. No i jeszcze właśnie tradycja, że ludzie są przyzwyczajeni do, do zdrowej, dobrej żywności, bo póki co Społem naprawdę ma dobrej jakości żywność. To też jest chyba jakby prospołeczne. My jesteśmy małą ojczyzną i no i staramy się jakby utrzymać tutaj i walczyć o swoją małą ojczyznę. I to wszystko.
Poza tym jeszcze taka sprawa, że jak dzieci, na przykład rodzice są w domu, czegoś brakuje, więc można wysłać dzieci, bo tu nie trzeba latać przez ulicę. O to najważniejsze jest.
No szanujemy, szanujemy P S S za jakość i za to, że jest tak blisko właśnie mieszkańców, a, ale no nie skazujcie nas na handel obwoźny i to, żebyśmy czekali, aż ktoś nam będzie tu jeździł po osiedlu, będzie tą żywność rozwoził.
No właśnie.
dwudziesty pierwszy wiek.
Masz długopis, ja się podpiszę.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze by chciał zabrać głos w obronie sklepu, żeby ten sklep został? Więc e, zapraszam w poniedziałek wspólnie, kto może, złożymy e, pismo do zarządu.